Witam serdecznie na kanale Pyszny Zakątek. Dziś kolejna inspiracja do wykorzystania na przykład na diecie keto, ale nie tylko, więc zaproponuję przepis na zdrowe ciasteczka dosłownie z kilku składników. Przepis jest bardzo krótki, więc od razu przejdę do wykonania. Jedną kostkę sera rozdrabniam nożem na stolnicy, następnie dosypuję zmielone siemię lniane, zmielone orzechy i ksylitol. Jeszcze raz łączę nożem siekając. Robię takie kółeczko i zostawiam miejsce na jajko. Teraz wbijam jedno całe jajko i siekam nadal nożem, łączę te składniki. Teraz wlewam olej. Również mieszam składniki i zostanie mi tylko proszek do pieczenia, jedna łyżeczka, którą za chwilę dodam. Wszystkie te składniki zagniatam do połączenia jednolitej masy i będę z nich formowała takie małe kulki. Wyjdzie mi z tego ciasta około 20 sztuk takich kuleczek, wielkości może małej łyżeczki, może ciut większe. Jak widzicie, został mi jeszcze ksylitol i cynamon. Wymieszam te dwa składniki i te kuleczki, które już uformuję, będę obtaczała w tym cukrze, czy ksylitolu z cynamonem. Kiedy te kuleczki już będą przygotowane, szykuję sobie blaszkę, wykładam papierem, rozgrzewam piekarnik do 180 stopni i ciasteczka będą pieczone przez 20 minut. Jak widzicie, już wyglądają bardzo smakowicie, a po upieczeniu naprawdę są bardzo delikatne w środku, a taką lekko mają chrupką powierzchnię, więc zachęcam do wypróbowania przepisu. Życzę smacznego i polecam przepis, naprawdę jest bardzo szybki i zdrowy. Dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia.